A myśmy się spodziewali. Rekolekcje internetowe według metody świętego Ignacego z Loyoli. Wprowadzenie do medytacji.
Tydzień drugi ku wolności. Dzień ósmy. Łaska. Czytanie z drugiego listu do Koryntian, rozdział 12, wersy od 7 do 11. Aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała, wysłannik szatana, aby mnie policzkował, żebym się nie unosił pychą. Dlatego trzykrotnie prosiłem Pana, aby odszedł ode mnie, lecz Pan mi powiedział: wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. Najchętniej więc będę się chlubił z moich słabości, aby zamieszkała we mnie moc Chrystusa. Dlatego mam upodobanie w moich słabościach, w obelgach, w niedostatkach, w prześladowaniach, w uciskach z powodu Chrystusa. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Oszalałem, a wyście mnie do tego zmusili. To wy powinniście wyrażać mi uznanie. W niczym przecież nie byłem mniejszy od wielkich apostołów, chociaż jestem niczym.
Na początku modlitwy uświadom sobie, że stajesz przed Bogiem i chcesz z Nim rozmawiać. On jest teraz obecny przy tobie. Rozważaj, jak patrzy na ciebie. Po uczynieniu znaku krzyża poproś Go o łaskę skupienia na modlitwie, aby to Duch Święty ją prowadził i usuwał wszystkie przeszkody oraz aby oczyszczał twoje intencje, czyny i wszelkie działania, kierując je ku większej chwale Boga. Wchodząc w modlitwę, przypomnij sobie tekst, który będziesz rozważać. Możesz go jeszcze raz przeczytać, a następnie zaangażuj swoją wyobraźnię. Spotkaj się w wyobraźni ze świętym Pawłem. Usiądź obok niego. Przeczytaj powoli ten tekst tak, jakby to apostoł do ciebie mówił. Poproś teraz Pana o owoc modlitwy. W dzisiejszej modlitwie poproś o wolność od wszelkiej iluzji. Aby zaś nie wynosił mnie zbytnio ogrom objawień, dany mi został oścień dla ciała.
Święty Paweł zmagał się z jakąś słabością czy grzechem, z którym nie potrafił sobie poradzić, który towarzyszył mu pomimo nawrócenia. Święty widział w tym szansę na wzrost pokory. Dzięki tej trudności ogrom łask nie przesłaniał mu tego, kim był. Chyba każdy z nas zmaga się z czymś, czego nie potrafi w sobie zwalczyć, pomimo pracy nad sobą, pomimo wysiłków. Co w twoim życiu jest taką słabością? Z czym nie dajesz sobie rady? Jak to przyjmujesz? Czy może ukrywasz to nawet przed sobą, chcąc zachować przekonanie o swojej poprawności? Czy nie oburzasz się, gdy ktoś zwróci ci na to uwagę? A może potrafisz już przyjąć z pokorą prawdę o sobie? Wystarczy ci mojej łaski. Moc bowiem w słabości się doskonali. W naszej kulturze jesteśmy wychowywani do perfekcjonizmu. Wkrada się on także w nasze życie duchowe. Wydaje nam się, że nie tylko ludzie, ale i Pan Bóg oczekuje od nas doskonałości w każdym wymiarze. Gdy pomimo licznych postanowień, częstych spowiedzi, upragniona doskonałość nie przychodzi, czujemy się rozczarowani. Sobą, że nie potrafimy sprostać. Bogiem, że nam nie pomaga tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Zapominamy, że dla Niego najważniejsza jest miłość, a nie ideał moralności. Że chrześcijaństwo to religia miłości, a nie samodoskonalenia. Spróbuj popatrzeć na siebie, na swoje niedoskonałości i słabości oczami miłującego Ojca. Albowiem ilekroć nie domagam, tylekroć jestem mocny. Jak długo wydaje nam się, że to własnym wysiłkiem stajemy się idealni, tak długo jesteśmy słabi. Bo ta doskonałość opiera się na naszych bardzo ograniczonych siłach. Dopiero gdy uwierzymy, że sami jej nie osiągniemy, że chociażbyśmy najbardziej starali się, to i tak będziemy upadać, stajemy się mocni nie swoją siłą, ale mocą Boga. Gdy z całą wolnością przyjmujemy naszą słabość z wiarą, że On swojej łaski nie cofa mimo naszych niedomagań, to przestajemy tak bardzo martwić się o siebie, a zaczynamy troszczyć się o Jego sprawy.
Zatrzymaj się nad tym, co cię najbardziej uwiera, rozczarowuje w tobie samym. Wyobraź sobie, że bierzesz to w symbolicznym pakunku i oddajesz to w wyciągnięte dłonie Ojca. Co wówczas czujesz? Jakie myśli ci się pojawiają? Co chcesz Bogu w tym momencie powiedzieć? Na koniec porozmawiaj z Bogiem o tym wszystkim, co zrodziło się w twoim sercu pod wpływem dzisiejszej modlitwy. Wypowiedz przed Nim swoje uczucia lęku, niepewności, ale może i nadziei na prawdziwe spotkanie. Bądź szczery przed Panem. Możesz Mu podziękować za to, co odkryłeś, lub poprosić Go o coś, czego bardzo potrzebujesz. Porozmawiaj z Nim przez chwilę serdecznie, jak przyjaciel z przyjacielem. Na zakończenie pomódl się słowami modlitwy Ojcze Nasz.